Łodzianie na pewno, znając sztab szkoleniowy Widzewa, trenera Marcina Stanisławskiego. Teraz German Romero, ale niecelne, niecelna ta próba i czasem z takiego meczu nie da się nic wycisnąć, trzeba wyciągnąć wnioski, trzeba po prostu zaciść zęby, no i pracować jak najlepiej przed kolejnym spotkaniem. Teraz widzieliśmy Daniela Krawczyka, najlepszy strzelec w historii naszej ligi. Potrafi znaleźć się w takich nawet e, niełatwych sektorach dla napastnika e, w tym meczu bardzo, bardzo wiele i na takie spotkanie musi bramkarz i cała defensywa zespołu z Pniew e, musi się nastawić, ale, ale nieraz takie mecze, gdy golkiper jest w trasie, są lepsze. Teraz e, dobra interwencja Słowickiego, jeszcze wiele się dzieje. E, rzut wolny dla drużyny z Pniew. Szansa, by tutaj pokonać po raz pierwszy Słowickiego. No i widzimy, jak się to wszystko kończy. Spokojny, można powiedzieć, tutaj ze stoickim takim spokojem Mateusz Kostecki kończy tą e, sytuację. A Daniel Krawczyk takie sytuacje uwielbia. Na niego muszą szczególnie tutaj uważać e, gracze Red Dragons Pniewy. Liczby same pokazują to, jak groźnym zawodnikiem jest teraz. Słupek ratuje Red Dragons przed utratą gola. Wysoko teraz atakuje Mykyta Storożuk. On przed momentem uderzał. Widzewiacy mają trochę więcej przestrzeni na bra- przed bramką, ale cały czas ta strata byłaby bardzo, bardzo duża. Teraz Krawczyk ma trochę miejsca, jak to wykończy? No wyczekał do ostatniej chwili Łukasz Błaszczyk. Panasenko do przodu. Czy teraz będzie wyrównanie? Brawa dla Łukasza Błaszczyka w tej sytuacji, że z pewnością warto. Warto słuchać tych graczy, no i podziwiać cały czas na parkiecie, bo to cały czas ogromne umiejętności, bez względu na, na te doświadczenie, które cały czas jest duże i zwiększa się z każdym tygodniem. No i brawa dla bramkarza Widzewa w tej próbie. Teraz po drugiej stronie Krawczyk, jak niewiele zabrakło. Bernardes, nie było tam przewinienia. Gramy dalej. Teraz szansa na kontratak dla gości. Pokazuje się tam na dalszym słupku. No i widzimy, jak to wykończył. Maksym, e, przepraszam, Mykyta Storożuk w tej sytuacji trafia na dwa do zera. Tutaj jeszcze wszystko się może wydarzyć. Kostecki, kolejne uderzenie. No i jak nie wykorzystał tej sytuacji teraz Adam Wachoński. Ta efektowność nie była e, bynajmniej na pierwszym czy nawet drugim miejscu. Liczyło się co innego w grze zespołu z Pniew. Teraz goście przed szansą na trzeciego gola. No i widzimy, jak się to wszystko kończy. Poszedł za tą akcją ten, który jest bohaterem w tych pierwszych spotkaniach swojej drużyny. No i wpisuje się na listę strzelców także i dzisiaj. Piotr Błaszyk, trzeci gol dla Red Dragons Pniewy. Muszą się takich momentów wystrzegać. To kolejna taka próba. To jest kolejny błąd gospodarzy. Jak się to wszystko zakończy? Trafia Mateusz Kostecki. Tak jest na cztery do zera.
Trochę niedokładnie, ale cały czas Widzewiacy przy piłce. Muszą przede wszystkim zażegnać niebezpieczeństwo pod własną bramką. No ale widzimy, jak się to wszystko kończy. Zażegnania niebezpieczeństwa nie było, natomiast trafia kapitan Marciniak. Cały czas lotnym bramkarzem właśnie w tej roli Marciniak Widzewiacy. No i kolejne uderzenie z dystansu. No i teraz pofrunął jak długi Łukasz Błaszczyk. W ostatecznym rozrachunku naprawdę ta różnica jest wielka. Teraz może szansa dla Widzewa. Trochę chyba już koncentracji zabrakło gospodarzom, gościom, przepraszam, rzecz jasna, w tej, w tej sytuacji. Góralczyk, pierwsza bramka tego zawodnika w tym sezonie, no ale dla Widzewa to, to jedyna w tym meczu. Widzew przegrywa z Red Dragons Pniewy jeden do pięciu. Na pewno Widzewiacy mają nad czym myśleć po tych ostatnich dwóch meczach.